Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Tak jak i w całej Polsce, także w Myślenicach odbyła się Noc Muzeów. 16 maja w Domu Greckim można było zobaczyć wystawy stałe i czasowe, natomiast w Galerii 30 km do dyspozycji widzów był wernisaż pod tytułem W maliny.
Galeria 30 km już trzeci raz uczestniczy w Nocy Muzeów i Galerii. W tym roku zaprosiliśmy naszych widzów na wystawę 7 młodych artystów związanych z Akademią Sztuk Pięknych, z Wydziałem Intermediów i zaprosiliśmy naszych widzów do wejścia z nami w maliny. Te maliny to z kilku właściwie stron, dlatego że intermedia kojarzą nam się z nieklasycznymi formami sztuki. Wszystkie prace inspirowane są naturą, natomiast myślę, że każdy z widzów mógł znaleźć swoje tropy interpretacyjne. Wystawa w Maliny to wystawa, którą prezentujemy w przestrzeni opuszczonej biblioteki publicznej. Natomiast w małej przestrzeni 30 km wciąż można oglądać wystawę Krzyśka Marciniaka Zaraz wychodzę na słońce.
Nasze Muzeum Myślenickie po raz szósty włączyło się w europejską akcję Noc Muzeów i przygotowało specjalnie na ten czas, na ten wieczór wystawę interaktywną ze zbiorów Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego, Collegium Maius w Krakowie, Nauki Dawne i Niedawne. Sale nasze muzealne przekształciły się w swoiste laboratorium, gdzie trzeba samemu działać i doświadczać. Wystawa ta składa się z takich trzech działów: fizyka, matematyka i astronomia.
Wystawą interaktywną prócz dorosłych były zachwycone także licznie przybyłe dzieci, które z chęcią korzystały ze zgromadzonych eksponatów.
Najbardziej mi się podobała tamta świecąca kula.
Co się dzieje z tą kulą? Co można z nią zrobić?
Jak się klaszcze, to ona takimi piorunami jakby. Ten balon mnie też interesował, no bo tak się dziwnie mówi, jak się tak dmucha, no to tak dziwnie mówi.
Wystawa interaktywna charakteryzuje się tym, że wszystkiego można osobiście dotknąć, zbadać i przeżyć. Jak to działa na widzów?
Wydaje mi się, że jeżeli widz ma możliwość samodzielnego zaangażowania i samodzielnego wykonania eksperymentu, pozwala mu to troszeczkę bardziej przeżyć ten eksperyment, niż jeżeli tylko patrzy na eksperyment wykonywany przez kogoś innego. Wystawa wymaga od widza zaangażowania, wymaga zaangażowania tak zwanego multisensorycznego, czyli trzeba zaangażować wszystkie zmysły. Trzeba tą wystawę poznawać przy pomocy wzroku, przy pomocy dotyku, przy pomocy słuchu i w ten sposób można dowiedzieć się na tej wystawie nieco więcej o otaczającym nas świecie. Niektóre eksperymenty przyciągają uwagę widza samym swoim wyglądem. Niektóre z pozoru wydają się mało ciekawe. Jeżeli spojrzymy na taką mozaikę, to nie widać tutaj niczego ciekawego. Ale jeżeli tą samą mozaikę będziemy oglądać przez odpowiedni filtr polaryzacyjny, to nagle pojawią nam się tutaj rozmaite barwy, które na dodatek mogą zmieniać się jak w kalejdoskopie. I przy pomocy takiego eksponatu, takiego eksperymentu możemy powiedzieć widzom coś więcej na temat zjawiska polaryzacji światła.
Ekspozycję interaktywną nauki dawnej, niedawnej będzie można oglądać w naszym muzeum do 9 sierpnia i mam nadzieję, że przyciągnie ona młodszych i starszych.
Noc Muzeów w Domu Greckim przyciągnęła pasjonatów poezji śpiewanej, którzy w ogrodzie muzealnym mogli wysłuchać koncertu zespołu Moja Szkatułka.